Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was do kosmetyków z Oriflame'u, to znaczy do mojego zamówienia z 18, tak, katalogu 18. U nas bardzo, bardzo pochmurno. Nie wiem, jak u Was, napiszcie, jak u Was z pogodą, czy widać te święta, czy nie, bo u mnie w ogóle jest szaro, buro i ponuro i śnieg topnieje, więc w ogóle nie czuję się tych świąt. Oczywiście wraz z dostawą, czyli z kosmetykami, z paczką dostałam już nowy katalog na styczeń, a dokładnie od 28 grudnia do 28 do 22 stycznia. Jest to katalog wyprzedażowy taki, tak, fajny, bardzo ładny kolorek nawet. I zobaczcie, tu nawet taki jest, o, że nas zmusza do otworzenia. Taka zakładeczka. I co nam tutaj pokazują? Wydaj 69 zł w tym katalogu i ciesz się specjalną ceną do wybranych produktów. I tutaj zobaczcie, pokazali nam na odwrocie parę rzeczy z promocji. I dodatkowo zestaw noworoczny za jedyne 19,99, jeśli wydasz się, no, 69 zł na produkt z tego katalogu, na produkty z tego katalogu, czyli też mamy zestawik za 20 zł. Jest to ten kremik, który Wam kiedyś pokazywałam, tusz do rzęs i ten balsam Tender Care, tak, po 20 zł. Ja tak na szybko przejrzałam i to, co mi się, nie wiem, czy ja teraz znajdę, to taki balsam, który ja mam z Swedish Spa. W sumie w dobrej cenie, bo 38 zł, one zawsze są takie droższe. Chyba się na niego skuszę. Oczywiście o tym peelingu Wam mówiłam, bardzo fajny peeling, ja go bardzo, bardzo lubię. No cena jest 62 zł, nie mała. I ja tutaj tak na szybko kremy pod oczy z irysem, z Royal Velvet i maseczka, tak? To też są takie fajne rzeczy i chyba się na ten kremik skuszę. A teraz Wam pokażę, co ja miałam w tym zamówieniu z Oriflame'u. Tutaj to zamówienie mniej więcej około 53 punktów było. Dla tych, którzy oczywiście są w Oriflame i są ciekawi, jak ta punktacja wygląda. Czyli tak, tutaj mamy tonik z zieloną herbatą i cytryną, tak? Miałam w zamówieniu dla klientki. Dla klientki też te dwa kremy, takie duże kokosowe, duże nawilżające kremy, to 150 ml, nie pamiętam jaka cena.
Nie pamiętam, nie spisałam sobie. Co jeszcze w zamówieniu? Dla tej też osoby Lucia. Lucia to jest taki, tam chyba była taka promocja, że jak się wydało jakieś tam pieniądze, już nie pamiętam jakie, można sobie było po obniżonej cenie kupić tą wodę. Nie wiem, czy... O tak, i w tej wodzie chyba jest karambola, płatki śniegu, czyli taki śnieżny jakiś akcent i coś jeszcze, coś takiego dymnego, nie pamiętam. I co tutaj jeszcze? Oczywiście w moim zamówieniu są te kremiki. Tu Wam pokażę, bo to dla mojej sąsiadki, ona tego też zamawia dużo, więc te kremiki małe, 30, w którym są trzy rodzaje herbat, tak? Zielona, biała i czarna. Takie zapachy mają te kremiki. O, tu włożymy. W moim zamówieniu chyba trzy zestawy takie, co były w fajnej cenie po 10 zł. Jest to krem do rąk i mydełko z witaminą E. Cena bardzo fajna, można było skorzystać. Ja mam takie trzy zestawy. Mam jeszcze te właśnie mydełka takie świąteczne, ostatnie też trzy, Happy Holiday w formie takiej skarpetki czerwonej, też bardzo fajne. W moim zamówieniu też oczywiście mleko i miód, to jest mydło w płynie. I dodatkowo jeszcze w takim dodatku w fajnej cenie były też mleko i miód i z płatkami różanymi, tak, dwa razy, one chyba po 20 zł były. Co jeszcze? A, jeszcze dla klientki taki błyszczyk. Taki błyszczyk i to jest Chili Cherish, wiśniowe, jakieś wiśniowe chili, o ile dobrze <laughs> tłumaczę. Oczywiście od razu przypominam, że ja angielskiego nie znam. Taki kolorek z tym Lasting Shine, czyli z tym takim błyskiem. I jeszcze z tej takiej, no one są niedrogie, takie pomadeczki po 10 zł, fajne, malutkie. I zaraz Wam pokażę, bo to dla mojej sąsiadki, nawet się spytałam, czy mogę pokazać kolorki, więc już tak, Cranberry Red, to jest taki kolorek. Wam pokażę, bo pozwoliła mi trochę maznąć. Tak, i to jest jeden. Drugi kolorek to będzie Deep Red. Zaraz Wam pokażę bliżej, tak po kolei pomaluję. I trzeci kolor To jest taki jaśniejszy i on jest Coral Red, czyli zobaczcie, takie trzy kolorki, czyli ten jest Coral Red, od waszej będzie prawej strony chyba. Jak będziecie oglądać, tak, od prawej strony będzie Coral Red, Deep, tak, Deep Red i ten ostatni Cranberry Red, czyli o takie, może ja to wstanę, pokażę Wam bliżej. O, to są takie kolorki, chociaż ja tak się przyglądam, trochę inaczej wyglądają w realu niż w internecie. No ale niestety internet zawsze te kolory trochę zakłamywał, więc i to jest to. I jeszcze tak na szybko, co zamówiłam? To zamówiłam dla siebie. Wiecie, że tam była taka promocja, że jak się tam uzbierało, chyba jakąś tam kwotę można było kupić za 30 zł taki zestaw kolczyków. Mi się one bardzo, w takim bardzo ładnym pudełeczku przyszły. Mi się tak podobały mi się na tym rysunku i stwierdziłam, że takich kolczyków, zobaczcie jak pięknie zapakowane, najpierw w takim pudełeczku, potem w takim właśnie papierku ładnym i dochodzimy do kolczyków. Kolczyki są ładne, przepiękne. Powiem nawet, że mi się zdawały, że one na tym rysunku miały więcej złota, ale może fajne, że one takie są bardziej platynowe, tak? Takie platynowe złoto z cyrkoniami, bardzo fajne na okres świąteczny. Pięknie wyglądają. Ja już miałam parę, mam biżuterii z Oriflame'u, są w porządku, ok, nawet niektóre mam naprawdę bardzo długo, bardzo ładnie się spisują. Także jestem zadowolona. Dobrze, że to wybrałam. I jeszcze Wam powiem, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. To Wam mówiłam, że w tym miesiącu, w tym katalogu też było takie rzeczy, że jak się tam chyba minimum 50 punktów zrobiło zamówienie, to jakiś gratisik się dostawało. Do mnie w tym katalogu przyszło coś takiego. Nie wiem, co to jest. Zaraz sobie... A, chyba wiem. Okulary. Jakieś okulary zobaczymy. Właśnie w takim pudełeczku. Potem taką mają torebeczkę. I takie okulary przeciwsłoneczne. Nie wiem, jak ja będę wyglądać. O, proszę. Coś takiego.
O, na pewno się przydadzą. Taki czarny mat. Fajny. Plecaczek. W tym momencie mam okulary, także fajny, na pewno się przyda na takie słoneczne dni zimowe. Zwłaszcza do samochodu, jak się wiecie, jak się jedzie samochodem, czasami tak słońce oślepia, że na pewno coś takiego się przyda. Także to moje całe zamówienie. Do usłyszenia, pa pa!